No dobra, i ja mam tak, jeden event stację i, i pięć i, i cztery easter eggi.
Oh,
E, No to stacja to jest jeden event.
it's game like
E, I ty masz tą kulkę, bo myśmy ją robili, bransoletkę, e, skrzypce i co ty tam jeszcze masz?
Skrzypce.
<laughs> oh, I'm
Jakiś komputerek był to chyba? Nie, poczekaj! Chodzi, chodzi o to, że jakby easter egg to na podstawie tego, tego, że tam masz sekretny room, żeby takie kółko zdobyć i wkładasz do takiego gówna na drugiej mapie.
Chodzi ci o ten, o kino.
Tak, robiliśmy to wczoraj nawet. Toy Story.
You're killing me first. This is so stupid. This game is so stupid.
Tak, i to jest easter egg, więc cztery easter eggi, jeden event. To chyba trzy eventy są, czy cztery?
E, bodajże cztery. No bo czekaj, stacja pogodowa, Snow Thief, te oczy i rakieta. Cztery.
Czy cztery i easter eggów ile?
Eee, no to ten...
Pięć? Sześć?
No jakoś tak.
A ty masz pewnie wszystkie. Sorry, że się tak wydarłem, przepraszam, nie? No najpierw przy piwnicy zdechłem.
Już? Tak szybko?
To ty jesteś! To ty jesteś, ty. Czemu mnie złapałeś jako trzeciego?
Powiedziałem. Wiesz co, śmieszne jest to, że ja ci nawet mówiłem, kogo biorę.
A ja zapomniałem. Nie zwracałem uwagi. Wiem, wiedziałem, że skauta bierzesz i Scary Neighbora, ale nie wiedziałem, że ty aż takiego skina masz.
Bo nie grałem nigdy z Scary Neighborem przy was.
Że jakby to nie jest, chodzi mi, że myślałem, że będziesz miał jakiegoś mega spoconego, jakiś alien, cokolwiek. A ten skin też nie jest zły. Plecy. Plecy.
Spoko, ja się mogę bić.
Wiesz, kto tu Chucken?
O, kto Chuckena nie zna?
Eleven. No nie mówi, że nie znasz Elevena.
Znam Elevena. No ja się w sumie na nim też tak jak można powiedzieć, że ja go dużo razy oglądałem, nie? No co ty, no ja w ogóle to codziennie oglądam, nie?
Eleven to moje dzieciństwo.
Żeby nie było.
I ja ci powiem, że i on, on w Secret Neighbor był dobry. W Bluzganiu też. To znasz, to skoro znasz, angażujesz się nimi, to na pewno znasz Admiros, Juniorski, Łeza, Neskot.
No, znam ich.
A Bracztub?
Sztuba coś kojarzę.
No to jest młody jakiś taki.
Wiesz co, ja Brasztuba akurat oglądać nie oglądałem, nie? Ale tych, co wymieniałeś, to raczej oglądałem, nie? Admirosa przede wszystkim w Poppy Playtime oglądałem, nie?
Ja go oglądałem w Secret Neighbor znowu.
A ja tak w Secret jakby go nie za bardzo oglądałem, nie?
Powiedz kiedy ready.
Otworzyłeś tylko dwa klucze, nie? Żeby nie było.
Powiedz kiedy ready.
A witam Monket, który sobie pisze. Nieważne.
Już?
Czekaj.
Mieliśmy dzisiaj taki